Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, że tutaj tak licznie przybyliście. Muszę Wam szczególnie podziękować, bo dzisiejsze spotkanie, takie bardzo spontaniczne, to jest tak naprawdę Wasza inicjatywa. Wywodzi się z Waszych telefonów, z Waszych spotkań ze mną. Dzisiaj około południa, kiedy wszyscy przerażeni dzwoniliście, pisaliście, co się dzieje, co się dzieje z Polską, dlaczego tak się dzieje i przede wszystkim mówiliście do mnie, do moich kolegów tutaj zebranych, musimy coś z tym zrobić, musimy zareagować, nie możemy być bierni. Wasza obecność tutaj bierze się stąd, że nie jesteście bierni, że uważacie, że wolność nie jest dana raz na zawsze, trzeba jej bronić. Wy dzisiaj bronicie, my dzisiaj bronimy wolnych mediów, bronimy Polski, bronimy Polski przed wielkim zaborem, bronimy polskiej konstytucji, proszę Państwa, bo to, co dzisiaj się dzieje, to jest zabór i zamach na polską konstytucję, na polski patriotyzm, na Polskę, my, na demokrację. My dzisiaj nie możemy pozwolić na to, żeby w tydzień po objęciu rządów dokonywano, jak powiedział dzisiaj prezes Kaczyński, mini zamachu. Jeżeli w tydzień po objęciu rządu dzieją się takie rzeczy, a wyobraźcie sobie, gdyby nie było wolnych mediów, nawet byśmy o tym nie wiedzieli, co się dzieje. Proszę Państwa, dzisiaj swoją obecnością musimy bronić mediów, bo dzięki tym mediom możemy wiedzieć, co się dzieje w Polsce i jakie są zamiary tego rządu. A proszę spojrzeć, czy zwróciliście uwagę, jaka jest reakcja obecnego rządu? Czy zwróciliście uwagę, jaka jest reakcja Very Jourowej, która dzisiaj przecież gości w Warszawie? Czy stanęła w obronie praworządności polskiej praworządności, polskiej konstytucji? Nie, absolutnie nie. To wy stajecie w jej obronie, bo wy macie Polskę w sercu, my mamy Polskę w sercu. Dzisiaj tutaj, proszę Państwa, ja patrzę na was i widzę, przyjechaliście z Kędzierzyna-Koźla. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Z Głogówka, z Gogolina, proszę Olesna, proszę mówić. Słuchajcie, i Prudnika, Niemodlina, cała Opolszczyzna.
Cała Opolszczyzna.
Dziękujemy wam bardzo, bo to jest wasza reakcja na zamach na polską konstytucję, na polską praworządność. Dziękuję wam bardzo za tą obecność, dziękuję za tą wielką inspirację i powiem państwu tak, jestem przekonana, że jeżeli tak spontanicznie, przecież w przedświąteczne tak naprawdę popołudnie byliśmy w stanie zebrać się tutaj, w Opolu, przed polską telewizją, powtórzę to raz jeszcze, to oznacza, że jesteśmy w stanie obronić Polskę. Chcę, żeby każdy dzisiaj, kto tutaj jest obecny i chce się wypowiedzieć, żeby mógł to zrobić. Dlatego, że my musimy pokazać, że nie ma zgody Polaków na to, żeby łamać polską konstytucję i odbierać nam prawo do informacji, do wiadomości.
Dochodzą, tak właśnie mi tutaj mówią Państwo, że dochodzą. Ja wiem, że dochodzą, bo dostawałam SMS-y, że są korki, no wiadomo, wszyscy się wybierają na przedświąteczne zakupy, więc mamy tego świadomość, ale proszę zobaczyć, jak wielu nas tutaj jest. Młodzi, starsi i jesteśmy tutaj spontanicznie, bo wiemy, że polskiej wolności, Polski trzeba po prostu bronić. Proszę Państwa, jest z nami pan senator Jerzy Czerwiński. Panie senatorze, jeżeli pan pozwoli, oddam panu głos, ale umówmy się, że każdy, kto chce powiedzieć, że wolność słowa jest tak istotna, że Polska w sercu jest tak istotna i chce to powiedzieć do megafonu, żeby wszyscy usłyszeli, są tutaj z nami media i dobrze, niech przekazują media, to ja zachęcam do tego, żeby podjąć tę rękawicę i mówić. Nie ma zgody na to, żeby łamać polską konstytucję. Murem za wolnymi mediami, za polskimi mediami. Jeszcze raz ten skand i oddaję głos panu senatorowi. Murem za polskimi mediami, murem za polskimi mediami, tak oczywiście za wolnymi polskimi mediami, murem i tutaj ten mur, polski mur pokazujemy. Panie senatorze, bardzo proszę.
Szanowni zebrani, chciałem wam przede wszystkim podziękować, że tak szybko żeśmy się po prostu zebrali. Już wiemy, co to jest zgromadzenie spontaniczne. Kilka godzin wystarczyło. To po pierwsze. Po drugie, chciałbym wyraźnie powiedzieć, że to, co się w tej chwili dzieje, ten atak na polskie media, naprawdę, mówmy prostym tekstem, atak naprawdę, to jest najlepszy dowód, że nazwa koalicji obecnie rządzącej, koalicja 13 grudnia, jest wypełniana treścią. Ja pamiętam 13 grudnia 1981 roku. Atmosfera, która wtedy panowała, niczym się nie różni od tego skoku na państwo, naprawdę, na niezależne media, który w tej chwili mamy do czynienia. Proszę jeszcze jedną rzecz zauważyć. Wyłączone są dwa programy, dwa kanały. Jeden to jest kanał TVP Info, ale drugim są kanały regionalne. Boją się prawdy nie tylko w sferze ogólnopolskiej, ale także w sferze regionalnej. Chciałem podziękować dziennikarzom telewizji polskiej oddziału opolskiego za głoszenie prawdy. Są w najlepszym towarzystwie.
Proszę Państwa, jeszcze raz dziękuję za bycie tutaj. Bez nas na pewno Polska nie byłaby taka, jaką jest. Apeluję o to, aby bronić przed dalszymi elementami skoku na państwo. Bezprawnego skoku, skoku antykonstytucyjnego. Ci, którzy tyle mówili o konstytucji, wymachiwali tą konstytucją, nosili na koszulkach, w rzeczywistości łamią ją w pełnym tego słowa znaczeniu. W konstytucji jest dział źródła prawa. Otóż źródłem prawa nie jest uchwała sejmowa. Źródłem prawa jest ustawa. Tylko ustawą można zmienić ustawę. Jeśli ktoś twierdzi inaczej, po prostu jest ze wschodu. To są standardy wschodnie, standardy rosyjskie. Ci, którzy i białoruskie, ci, którzy ją... Białoruś, Białoruś, Białoruś. Ci, którzy wprowadzają takie standardy do polskiego prawa, takie bezprawie, spotkają się z odpowiednim osądem. Nie tylko historii. Mam nadzieję, że jak najbliżej nastąpi osąd naszych sądów. Tych sądów, które są w tej chwili też będą i tych sędziów, którzy będą niedługo już szykanowani. Jeszcze raz dziękuję Państwu za przyjście, za uczestnictwo w tej manifestacji.
Wolne media! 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 Serce się raduje, słuchajcie, serce się raduje, że tutaj jesteście.
Tak jest, to ja bardzo dziękuję za zorganizowanie tej pikiety. Szanowni Państwo, przejęli władzę w demokratycznym państwie, w demokratycznych wyborach. Uprzedzali, że pan prezes, pan premier Kaczyński wyprowadzi wojsko na ulicę. Manipulowali Polakami, straszyli. Okazuje się, że żyjemy w demokratycznym państwie. Jeszcze, szanowni państwo, bo jeżeli nie obronimy tej batalii, proszę zobaczyć, ten reżim rzekomy nikogo siłą nie wyprowadzał z mediów, nikogo siłą nie wyprowadzał z urzędów. Proszę zobaczyć, co obecna władza rodem Łukaszenki, Białorusi robi w polskim państwie. Nie dopuścimy do tego. Szanowni państwo, wszystko musi się odbywać w władzie konstytucyjnym. To ta władza najgłośniej krzyczała konstytucja. Nie mówię, że ma być zawłaszczone tutaj wszystkie media przez jedną opcję, ale proszę zauważyć jedną rzecz. Wygrali z wielką przewagą w mediach komercyjnych. TVN, Wyborcza, Onet, wszystkie media były za właśnie opcją Platformy Obywatelskiej. I teraz proszę zauważyć, jeżeli przejmą Media narodowe, TVP, jeden przekaz tylko i wyłącznie będziemy mieli jak za komuny. Szanowni Państwo, do tego nie możemy dopuścić. Tu chodzi o pluralizm. My dzisiaj nie przyszliśmy bronić swojej strony, ale każdej jednej, bo w interesie wszystkich Polaków jest to, aby w Polsce był pluralizm medialny. Jest miejsce na jedne media, jest miejsce na drugie. Nie może być jednego nurtu, bo to prowadzi do dyktatury. Do tej dyktatury, przed którą nas ostrzegali.
Wolne media, stop cenzurze! Stop cenzurze! Stop cenzurze! Stop cenzurze! Stop cenzurze! Stop cenzurze! Pięknie, pięknie.
Proszę Państwa, akurat tak się składa, że ja nie jestem zaskoczony tym, co się wydarzyło. Mówiłem o tym dla TVP3 Opole przed dokładnie 4 dniami, że ta hołota spod znaku ośmiu gwiazdek i innych wulgarnych wyzwisk nie zawaha się odebrać media publiczne społeczeństwu, dlatego że będzie chciała swobodnie kłamać i okradać Polskę i sprzedawać ją Niemcom. Tak to wygląda. Tu nie ma złudzeń po prostu, dlatego że każdy krytyczny głos w sprawie rządzenia, sposobu rządzenia tych ludzi jest dla nich przeszkodą fundamentalną. Nie mamy złudzeń. Nie mamy złudzeń również co do tego, jakie są przyczyny, że ta hołota, która zastąpiła czerwoną, a tak w zasadzie nie całkiem ją zastąpiła, bo przecież w szeregach Platformy Obywatelskiej i formacji, które z nią w tej chwili kolaborują, jest mnóstwo czerwonych. Są potomkowie, pogrobowcy komunizmu, ich dzieci oraz klakierzy. Tego nie zostało nigdy, to nigdy nie zostało zmienione. To nigdy nie zostało rozliczone. Od 1989 roku Polska boryka się z brakiem dekomunizacji, brakiem lustracji. I to jest to, co moja formacja niepodległościowa powtarza od samego początku. Nikt, żaden rząd w trzeciej RP, która stała się w zasadzie synonimem Republiki Bananowej, a nie wolnego państwa polskiego, która stała się synonimem państwa postkolonialnego, gdzie na równi z bohaterami rządzą zdrajcy ojczyzny, nigdy nie ukarani za swoje zbrodnie. Funkcjonariusze PZPR, aparatu przemocy, Służby Bezpieczeństwa, a dziś ta formacja, która jest dzisiaj popularnie nazywana koalicją 13 grudnia, składa obietnicę przywrócenia emerytur ubeckich. To jest armia ludzi, hańba!
I nie dziwmy się, proszę Państwa, że żyjemy w takiej rzeczywistości, skoro 34 lata nie było czasu na to, żeby sprawców zbrodni pozamykać do więzienia, a ludzi odpowiedzialnych za polityczną zdradę i targowicę ukarać i odsunąć od wpływów na władzę, odsunąć od stanowisk. Dziś oni na naszych oczach wracają. To nie jest tylko kwestia mediów publicznych. To jest kwestia zawłaszczenia z powrotem państwa przez czerwoną hołotę, przez czerwoną zarazę, z którą nam przyjdzie znowu ponownie walczyć, jak kiedyś. To nie są żarty. I powiem krótko, społeczeństwo, a młodzież zwłaszcza, została zmanipulowana. I jest niestety trzeba znowu przypominać, a najbardziej przypominać będzie społeczeństwu to, co ci ludzie będą robili z nami, a będą robili prawie to samo, co robiła komuna. To widać już dziś, że są to rządy despotyzmu, są to rządy dawnej bolszewi, ich dzieci i to są rządy kłamstwa, rządy aparatu przymusu. Powracają ludzie tamtych czasów, to jak zły sen. To jest po prostu koszmar, który się powtarza co jakiś czas w Polsce, dlatego że nie ma stanowczości wobec tych, którzy Polskę zdradzają. Nie ma konsekwencji, nie ma wymiaru sprawiedliwości, który dzisiaj był tu przywołany w przedostatnim wystąpieniu. To wymiar sprawiedliwości, który również nie został rozliczony po 1989 roku. Dziś w tym wymiarze sprawiedliwości wyroki wydaje się wedle uznania. To nie jest wymiar sprawiedliwości rzeczywisty, prawdziwy. Nie mówię tutaj o uczciwych sędziach, którzy chcieliby funkcjonować jak trzeba, ale niestety mamy dzisiaj do czynienia z sytuacją, gdzie w razie niepowodzenia ta formacja 13 grudnia oddaje sprawy do rozstrzygnięcia w ręce sędziów dawnych, zasłużonych bolszewików. To jest koszmar, z którym my powinniśmy się rozprawić. Nie tylko z mediami, nie tylko bronić wolnego słowa, nie tylko bronić mediów, ale w ogóle bronić Polski przed tą czerwoną zarazą, która wraca dzisiaj do nas jak zły sen.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że tak licznie się dzisiaj tutaj zebraliśmy, bo to pokazuje, że jest potrzeba wolnych mediów. Dzisiejsza data przejdzie do historii. Mamy brutalny zamach na wolne media. Władza, która 13 grudnia Objęła rządy, nie potrafi w sposób prawy zarządzać krajem. Dopuszcza się dzisiaj do niecnych czynów, do łamania prawa, tylko po to, żeby zablokować telewizję, która patrzy wszystkim na ręce. Tylko po to jest to zrobione. Dziwnym trafem jedną z pierwszych decyzji było zniknięcie serialu Reset z bibliotek filmowych telewizji. Mamy wyłączony sygnał, mamy wyłączoną stronę internetową. Co będzie jutro? Czy jutro również zarządzeniami być może będą odwoływani starostowie, którzy nie pasują obecnej władzy? Być może jutro kolejne jakieś zarządzenia, które są niezgodne z prawem, będą próbowały układać nam porządek prawny w tym kraju. Nie możemy na to pozwolić, dlatego cieszę się, że jesteśmy tutaj dzisiaj i będziemy z pewnością nie tylko dzisiaj, ale aż do czasu, jak będzie porządek prawny respektowany. Władza ma oczywiście prawo podejmować decyzje, ale tylko i wyłącznie w oparciu o przepisy prawa, a nie o samowolę.
Nasz głos jest ważny i nasz głos jest ważny. Nie będziemy, proszę Państwa, odpowiadać na prowokacje. Nie będziemy odpowiadać. Precz z komuną! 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 Precz z komuną!
Szanowni Państwo, Unia Europejska, Komisja Europejska, którzy tak chętnie mówią i powołują się na pluralizm mediów, gdzie są? Dlaczego nie bronią polskiej telewizji, telewizji wszystkich Polaków? Pragnę zainicjować teraz hasło, ciekawe czy w TVN-ie poleci. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nam odbiera. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nam odbiera.
Wolne media! Wolne media! Wolne media! Jeszcze raz! Wolne media! Wolne media!